W dzisiejszym Gminnym Fleszu relacja z dożynek gminy Koronowo, zaproszenie na spotkanie ZUS dla przedsiębiorców i biur rachunkowych, informacja o trwającej rywalizacji o puchar rowerowej stolicy Polski oraz zapowiedzi nadchodzących wydarzeń. W minioną sobotę w Byszewie odbyły się dożynki gminy Koronowo. Rozpoczęły się uroczystą mszą świętą w sanktuarium Matki Bożej Królowej Krainy w Kościele Świętej Trójcy. Tam też nastąpiło poświęcenie wieńców i ozdób, a także chlebów oraz uroczyste, symboliczne dzielenie się nim. Następnie uczestnicy prowadzeni przez orkiestrę dętą Kujawia wraz z pocztami sztandarowymi i licznymi delegacjami naszych sołectw przemaszerowali na pobliski plac dożynkowy, gdzie czekali konferansjerzy Magdalena Żakowska oraz Zenon Rydelski. Do starostów dożynek dołączyli na scenę burmistrz Koronowa Patryk Mikołajewski oraz zastępcy burmistrza Sławomir Marszelski i Piotr Kazimierski. Odegrano hymn państwowy. Powitani zostali zaproszeni goście oraz wszyscy uczestnicy Święta Plonów. Przedstawiono starostów dożynek, którzy uroczyście przekazali władzom gminy poświęcony chleb. Po podziękowaniu i życzeniach burmistrza Koronowa z rąk gospodarzy dożynek wypuszczono gołębie, które są symbolem pokoju. Po przemówieniach gości nastąpiło uroczyste wręczenie medalu starosty za zasługi dla powiatu bydgoskiego. Uhonorowany nim został zastępca burmistrza Koronowa Sławomir Marszelski, a medal wręczał starosta bydgoski Wojciech Porzych. Specjalne podziękowania otrzymali też zarówno od burmistrza Koronowa, jak i starosty bydgoskiego starostowie dożynek. Po uroczystym wyprowadzeniu pocztów sztandarowych ogłoszono wyniki konkursów. Na początek na najpiękniejszy ogród w powiecie bydgoskim etap gminny. Zwycięzcami zostali państwo Beata i Ryszard Miszczak z Koronowa, którzy reprezentowali naszą gminę w finale powiatowym. Dodajmy, że kolejne miejsca zajęli pani Anna Jóźwik z Nowego Dworu, drugie miejsce, oraz państwo Magdalena i Maciej Zagozdon z Więzowna, trzecie miejsce. Wyróżnienie otrzymała pani Władysława Kozłowska z Koronowa. Gratulujemy! Następnie ogłoszono wyniki konkursu gminnego na najpiękniejszy wieniec dożynkowy i ozdobę. Komisja konkursowa, podkreślając kunszt wykonania wszystkich przygotowanych wieńców i ozdób, zdecydowała się nagrodzić następujące sołectwa: Wiskitno pierwsze miejsce, Hutę drugie miejsce, Łąsko Małe trzecie miejsce. Wyróżnienia trafiły do Mąkowarska, Gogolina oraz Nowego Dworu. Nagrody wręczali przedstawiciele władz Koronowa, w tym pani Aleksandra Szewc, sekretarz gminy, która była przewodniczącą komisji konkursowych. Kolejna część programu to występy artystyczne. Rozpoczęto Narodowym Czytaniem dwa tysiące dziewiętnaście, które zostało przygotowane przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Koronowie pod kierunkiem pani Katarzyny Karwat. W wykonaniu samorządowców i gości usłyszeliśmy fragmenty noweli Sachem Henryka Sienkiewicza. Wystąpiła także kapela Koronowiacy oraz zespół Black Hawk z Wtelna.
W wieczornej części programu wystąpili kolejno M-Power, Bartek Abramski oraz Lider Dance. Mimo deszczowej aury bawiono się do późnych godzin wieczornych. Wszystkim dziękujemy za przybycie do Byszewa na dożynki gminy Koronowo.
Wszystkich przedsiębiorców oraz przedstawicieli biur rachunkowych zachęcamy do udziału w spotkaniu organizowanym przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych Oddział Bydgoszcz we współpracy z gminą Koronowo. Spotkanie odbędzie się osiemnastego września od godziny ósmej w sali Urzędu Miejskiego w Koronowie. Szczegółowy program znajduje się na plakacie oraz na stronie koronowo kropka p l. Zapraszamy.
Dzień dobry. Gmina Koronowo wspiera Metropolię Bydgoszcz w rywalizacji o rowerową stolicę Polski. Zachęcamy wszystkich miłośników jazdy na rowerze do włączenia się do naszej zabawy, która trwa do trzydziestego września. Wystarczy zainstalować aplikację Rowerowa Stolica Polski, zalogować się jako Gmina Koronowo i wspierać nasz, nas w naszej rywalizacji. Dziękuję i zapraszam.